Witajcie widzowie, z tej strony iPowered, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak w łatwy sposób zdobywać bardzo duże ilości mięsa, żeby sobie zrobić questa na mięso, z którego możemy dostać 60 tysięcy expa, gdzie jego pierwszy etap to jest 25 mięsa do zebrania, później 50, 100, 500, 1000 i 2500, jeżeli się nie mylę. Ja w ostatniej gierce dzięki temu już sobie w jedną grę zrobiłem sobie ze 100 na 1000, nie? Także potrzebujemy tylko lecieć w to miejsce, żeby mieć UFO. To jest tak, zabijamy sobie tych strażników. Ale dlaczego nie słyszę dźwięków z gry? O, teraz naprawiło mi się chyba. No co ty robisz, gościu? Czy moje UFO chłop uszkadza, nie? Czy to jest jakaś patologia? Dobra, no i pokażę wam zaraz miejsce, w którym jakby sobie to zrobimy wszystko. Weźmy sobie ten karabinek nawet. Wyleczmy się jeszcze do fulla. Jak koksy totalne. No i dobra, zabieramy sobie UFO. Jeszcze jedną memkę sobie wezmę, jakby mi tam ammo nie starczyło. Dobra. I lecimy sobie albo tutaj, albo tutaj. W tych miejscach będą jakby zwierzęta. Do tego potrzebujemy 8 mięsa. 8 mięsa potrzebujemy do tego questa. Dzisiaj jeszcze planuję live'ika odpalić, tak pod wieczór, jakaś 22, 23. Także dobra. Mamy tutaj zwierzęta, potrzebujemy 8 mięsa. Raczej z dwóch nam nie wystarczy, także jeszcze trzeba będzie zapolować do więcej, żebym się nie zabił. Dobra, boom. Leży, leży. Ile mamy mięsa? 3. 3 plus 3. To jeszcze potrzebujemy dwóch mięs. Ok, czyli idziemy sobie zapolować jeszcze trochę na te zwierzęta. Dlatego nam jest UFO potrzebne, żebyśmy się szybko przemieszczali. Mamy dzika. Dzik nam da tyle mięsa. Ok. No i dobra. Bierzemy sobie te dwa mięsa. Teraz musimy mieć zapełnione jakby 4 miejsca w eku, żeby 4 Mięsa sobie tak o leżały. I teraz wyrzucamy jedno mięso, podnosimy to tak, że było na miejsce tego, jakby rozumiecie, o co chodzi. Tak sobie robimy. Jakby dzięki temu bardzo dużo mięsa dostajemy. Ja w jednej gierce zebrałem dzięki temu aż 1000, więc dwie gierki, trzy gierki i macie 60 tysięcy expa. Także ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I do zobaczenia na streamku dzisiaj. Siemano.